A oto i obiekt wielu przedmeczowych rozważań. Jest w formie, 3 bramki w 3 ostatnich meczach. Początek transmisji wkrótce. Witamy się z Państwem z Villa Park. Ciekawe, co przygotowały na dzisiaj obie ekipy. Może zobaczymy coś wyjątkowego? Zapraszamy do wspólnego oglądania. Witają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zaczynamy relację na żywo z meczu Champions League. Aston Villa mierzy się z zespołem Super Veloci.
Tomku, dziękuję za wprowadzenie. Z przyjemnością będę się wspólnie delektował atmosferą tego meczu aż do końca. Faza ligowa europejskich pucharów to gratka dla wszystkich fanów. Oby ten mecz był jedną z perełek.
Zobaczmy, jak wygląda skład Aston Villa na to spotkanie. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu 1-4-5-1.
Tak, szykuje się batalia o środek pola. Spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w 1-4-3-3.
Realizator prezentuje nam teraz skład zespołu Super Veloci. Tradycyjne 1-4-4-2 zapewne.
I to jest bardzo dobry wybór. Jeśli chce się rozgrywać szybkie akcje skrzydłami, to trudno wymyślić coś lepszego. Szybcy, dobrze wyszkoleni technicznie boczni, którzy potrafią celnie wrzucać w pole karne, to podstawa tego rozwiązania. O ile rywal nie wyłączy ich z gry, bo wtedy trzeba pchać się środkiem, a efektywność gwałtownie spada.
Super Veloci szybko przeszli do ataku. Uwaga, groźnie!
Rogers. Dotarła do nas informacja o bramce w meczu PSV Eindhoven.
Mamy pierwszą bramkę dla ekipy Atletico Madryt. Obecny wynik brzmi 1-0. Minęła 8. minuta.
Bardzo dziękujemy. Łatwa piłka dla Martineza. Caicedo. Frimpong. Nigdy nie jest łatwo przewidzieć, kto będzie miał największy wpływ na losy meczu. Ale w tym przypadku można obstawiać w ciemno. Czego spodziewasz się po gwieździe tego zespołu?
Ma w ostatnim czasie znakomitą passę. Zdobył w trzech ostatnich meczach 3 bramki dla swojego zespołu.
Obrońca teraz dobrze zneutralizował zagrożenie. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Jest dużo miejsca na skrzydle. Tak jest! Ten mecz już na pewno nie zakończy się bezbramkowo.
Świetne było tutaj dośrodkowanie, które umożliwiło zdobycie tego gola. No i wyjątkowo komfortowa sytuacja w polu karnym. Nikt tam nie pilnował, nie interweniował. Wystarczyło nadstawić głowę i pyknąć piłkę do bramki.
Super Veloci wznawiają grę po wyjęciu piłki ze swojej bramki. Caicedo. Uwaga, prostopadłe zagranie teraz. Tak! Ależ się rozpędzili! Dwie bramki w tak krótkim czasie. Są rozpędzeni, rywalom będzie trudno wyrównać.
Dogranie najwyższej klasy tej piłki po prostu nie wypadało zmarnować. Ale tutaj mieliśmy też pokaz, jak należy wykańczać sytuację, gdy obrona naciska i nie pozwala dobrze przymierzyć. Pełen spokój i skuteczny strzał w światło bramki.
No to mamy 2-0. Mamy gwizdek i po tym przewinieniu sędzia wskazuje na jedenastkę.
Czy wrócą teraz do gry? I jest bramka! Piłkarz jeszcze ostatni raz spojrzał na bramkarza, a potem spokojnie posłał piłkę do siatki.
Piłka powędrowała do bramki. Widzieliśmy źle wytypowany kierunek strzału, który został skierowany do boku.
Mamy teraz wynik 2-1. Otrzymałem informację, że padł właśnie gol na St. James's Park.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla Newcastle United. Mamy w ten sposób wyrównanie na 1-1. Minęła 33. minuta meczu.
Bardzo dziękuję za informację. Strata. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Może być bardzo groźnie. Szybko się skończyła ta kontra. Tracą piłkę. Zbliżamy się do końca pierwszej połowy spotkania. Wydaje mi się, że ekipę Super Veloci w szatni czeka spora dawka motywacji i niezła pojajanka.
Jeśli nic się już nie zmieni, to zejdą do szatni z jedną bramką straty. Niby mało, ale trzeba będzie zakasać rękawy, poprawić getry i wziąć się po przerwie do roboty. Przeciwnik nie odda niczego za darmo.
Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Solidny występ w pierwszej połowie. Taka gra musiała się podobać kibicom.
Wygląda dzisiaj bardzo dobrze. Bierze na siebie grę.
Przed nami druga połowa. Jaki plan ma teraz Aston Villa? Czy chce bronić gola przewagi, czy powalczy o kolejnego?
Teraz może być groźnie. O, piłka wpadnie! Piłka wciąż w grze po tej interwencji. Gwizdek. Mamy spalonego.
Trochę nie rozumiem takiego zachowania w polu karnym. Zamiast poszukać pozycji, stoi i czeka, a gdy piłka w końcu spada pod nogi, to jest na wyraźnym spalonym.
Pogłoski okazały się prawdą. Faktycznie doszło do transferu, o którym wiele się ostatnio słyszało.
Okazja roku. Na pewno nie raz się o tym przekonamy. Niesamowite wzmocnienie zespołu, a koszt śmieszny.
Głęboka ta centra z narożnika. Piłka mija bramkę. Kiepski to był strzał. Można było znacznie więcej wycisnąć z tej sytuacji. Może być groźnie. Rzut rożny dla drużyny Supervelosu. Daleka piłka z rogu. Nieudane teraz to wybicie. Cisną go, ale chyba strzeli. Poinformowano nas w tej chwili, że w meczu Benfiki padł przed chwilą gol.
To kolejne trafienie dla Bayernu. Gola zdobywa Harry Kane. Ustrzelił dziś już dublet. Świetnie się znalazł i wykorzystał sytuację. Prowadzą teraz 2-1. Za nami 61 minut meczu.
Ładnie teraz w ofensywie, mają kilka możliwości rozegrania. Uwaga, uderza z dystansu! Dobra, spokojna interwencja. I teraz sztab szkoleniowy postanowił, że przyszła pora na zmianę.
Teraz z rogu na 11 metr. No i nic z tego nie wyjdzie. Zulu z dużą pewnością to blokował. Niezbyt pewnie wybił piłkę.
Can Lloyd Sherwood, that's Lloyd Sherwood, please make yourself known to the nearest steward. Thank you.
Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. I teraz dobra okazja do kontry. Czy zdoła to wykorzystać? Piłka w bramce! Odskakują na dwa oczka.
Teraz widać wyraźnie, jak fatalnie ustawiona była obrona. Spóźniona reakcja defensywy i droga do bramki szeroko otwarta. Właściwie nie do obrony, gdy strona atakująca ma przewagę liczebną.
Mamy więc 3-1. Zulu. Otrzymałem informację, że padł właśnie gol na St. James's Park.
Tak, to jest kolejny gol dla Atletiku Bilbao.
Czy da kibicom nadzieję? Brawo! Świetna interwencja!
Niewiarygodne, już widziałem tę piłkę w siatce.
Musieliśmy na moment przerwać. Athletic Bilbao zdobył bramkę. Obecny wynik to 2-1. Dobrze się teraz zachował. Fantastyczna interwencja! Pewnie to wybronił. Zmiana. Ciekawe, co wniesie do ekipy Aston Villa. Rzuca w okolice 11 metra. No, nie najlepiej teraz w obronie.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
Zulu. Z tego może coś być. Teraz, co za sytuacja! Tak jest! Czyli jeszcze nie wszystko tutaj przesądzone. Czyli będziemy mieli bombową końcówkę.
Spójrzmy jeszcze raz na tę akcję bramkową. No właśnie, ta dwójka znalazła się na zupełnie czystej pozycji. No niebywałe. Gołym okiem widać, że niewiele można było zrobić przy takiej przewadze, może poza dopytaniem się, co w tym czasie robiła obrona.
I koniec meczu, proszę Państwa. Ekipa gości liczyła chyba w tym spotkaniu na co najmniej punkt.
Zespół przegrywa tylko jedną bramką, ale porażka to porażka. Niestety na tym poziomie różnice są często marginalne i rywale wykorzystują wszelkie, nawet najmniejsze błędy. Następnym razem muszą zagrać dużo uważniej.
Po takim meczu myślę, że może czuć ogromną dumę. To był futbol nie z tej ziemi.
Dwa gole na koncie i wygrana zespołu na pewno zaliczy ten dzień do udanych.